We wtorek został otwarty nowy gmach główny DWSPIT. Budynek ma 3200 m2, kubaturę 17 300 m3 i należy do najnowocześniejszych w Polsce przede wszystkim pod względem rozwiązań audiowizualnych i teleinformatycznych. Otwarcie nowego budynku zostało połączone z inauguracją nowego roku akademickiego w Dolnośląskiej Wyższej Szkole Przedsiębiorczości i Techniki w Polkowicach. Uroczystości rozpoczęły się od pięknie wykonanego przez chór Cantabile działającego przy Gimnazjum nr 1 hymnu państwowego. Potem wszystkich zaproszonych gości przywitał kanclerz uczelni Dariusz Zając, a okolicznościowe przemówienie wygłosił rektor DWSPIT profesor Marian Wolański, który podkreślał, jak ważnym momentem w dotychczasowej historii uczelni jest otwarcie nowego budynku dydaktycznego. Z kolei burmistrz Polkowic, a jednocześnie przewodniczący konwentu DWSPIT Wiesław Wabik w krótkim wystąpieniu zaznaczył, że jest pełen dumy wynikającej z faktu, że młodzież w Polkowicach ma możliwość zdobywania wiedzy na najwyższym poziomie w doskonałych warunkach.
13 lat temu mało kto w to wierzył, że to się w Polkowicach uda, że nasza uczelnia będzie nie tylko coraz lepiej funkcjonowała i się pięknie rozbuduje, ale że w ogóle będzie tak doskonale znajdowała się na rankingach, na listach rankingowych w Polsce. Ja jestem dumny z naszej wyższej szkoły. Dzięki temu mamy w Polkowicach kompleksowy system kształcenia. Poza tym jest to nasza uczelnia, nasza polkowicka samorządowa uczelnia. Taki partner do nowych pomysłów, do nowych przedsięwzięć, chociażby związanych z kształceniem pod potrzeby pracodawców, to jest skarb. Budowanie projektów, programów, chociażby jako jeden z partnerów tego tworzonego nowego Gminnego Banku Kadr, to jest wspaniała sprawa. Nie musimy się prosić, nie musimy przekonywać. Tutaj nasza kadra naszej dolnośląskiej szkoły doskonale to już czuje i są naszymi podstawowymi partnerami w tym obszarze. Więc cieszę się, że udało nam się sfinansować tą rozbudowę wyższej szkoły. Powstały nowe, piękne obiekty, piękne sale, piękne laboratoria. Te warunki studiowania w końcu mamy na europejskim poziomie i życzę i studentom, i pracownikom naszej szkoły jak najlepszego studiowania, jak najlepszej pracy, no i jak najlepszych wyników. I tego życzę, aby po skończeniu naszej szkoły, naszej uczelni mogli znaleźć pracę tutaj na miejscu.
Nieodłączną częścią inauguracji roku akademickiego jest wręczenie wyznaczonym reprezentantom studentów pierwszego roku indeksów. Temu momentowi towarzyszy tradycyjna studencka pieśń Gaudeamus Igitur, którą efektownie odśpiewał chór Cantabile.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos Humus, nos habebit humus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quodlibet, vivat membra quodlibet, semper sit in flore, semper sit in flore.
Podczas uroczystości wręczono także nagrody pracownikom oraz studentom, którzy w minionym roku akademickim uzyskali bardzo dobre wyniki w nauce. W gronie wyróżnionych był m.in. dr Rafał Czachor, którego uznano najlepszym wykładowcą, a także Barbara Steć-Rusak oraz Patrycja Popielska, najlepsze studentki.
I takie chwile jak dzisiaj wynagradzają nam tą pracę po nocach, ten czas spędzony nad książkami. I jestem najlepszym przykładem też tego, że na naukę nigdy nie jest za późno. Chociaż chciałabym powiedzieć młodzieży, że uczcie się teraz, bo później jest coraz trudniej.
A jaka jest recepta na to, aby osiągać tak dobre wyniki w nauce? Recepta pani autorstwa.
Mojego. To jest taka słodka tajemnica, ale kiedyś pan profesor podpowiedział mi, jak zapamiętywać grube ustawy. Ja po prostu sobie je nagrywam na dyktafon, czytam sobie je, a później je w autobusie, w pracy, jak mam chwilę, to mam słuchaweczki i sobie słucham tego, co sobie nagrałam i w ten sposób ile razy to tam odsłucham, to mi się zapamiętuje w ten sposób. No i do tego dużo, dużo czasu na naukę.
Jak pani trafiła do Dolnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Techniki w Polkowicach i czy odbiór tej uczelni z perspektywy studenta jest odbiorem tylko i wyłącznie dobrym?
Tak. To znaczy, po pierwsze jestem mieszkanką Polkowic. Tutaj zawsze marzyłam o tym, żeby studiować administrację. Wrocław był dla mnie za daleko, więc w momencie, kiedy tutaj powstał kierunek administracji, mówię, to chyba już czas na mnie, już trzeba iść dalej na studia, więc po pierwsze ten kierunek administracja to był dla mnie bardzo ważny. Po drugie oferta stypendialna, która jest oferowana tutaj. To już samo studiowanie jest o tyle miłe, że nie jesteśmy tutaj numerem w indeksie. Każdy, kto studiuje na dużych uczelniach, wie, że jest numerkiem w indeksie. My nie jesteśmy numerkami, każdy z nas jest indywidualnym studentem, do każdego podchodzą wykładowcy indywidualnie. I to, myślę, jest właśnie to, co dzisiaj doktor Czachor powiedział też, że Że ta atmosfera tutaj, dzięki kadrze, dzięki temu całemu otoczeniu, dzięki tym studentom, to wszystko daje to, że bardzo miło się tutaj przychodzi.
Indywidualne podejście, system stypendialny to na pewno są argumenty, które mocno przemawiają za tym, aby studiować w Polkowicach. No teraz dojdzie kolejny argument, no bo jeżeli chodzi o standard wyposażenia tego budynku, to jest już ścisła krajowa czołówka.
No, jestem bardzo ciekawa, jak ten budynek będzie wyglądał i nie mogę się doczekać, chociaż mieliśmy też obietnice takie, że już będziemy się bronić, licencjat już będzie broniony tutaj. Na szczęście już magisterkę tutaj w czerwcu będziemy bronić w nowym budynku.
Zwieńczeniem uroczystości inaugurujących nowy rok akademicki w DWSPIT był wykład inauguracyjny, który wygłosił prezes KGHM Herbert Wirth. Opowiadał o wybranych elementach strategii KGHM w latach 2009-2018. Gdy wykład dobiegł końca, wszyscy przenieśli się do nowego gmachu, gdzie miało miejsce uroczyste przecięcie wstęgi, a także poświęcenie obiektu, którego dokonał biskup legnicki Zbigniew Kiernikowski. Gdy to dobiegło końca, zaproszeni goście udali się na zwiedzanie uczelni. W nowym czterokondygnacyjnym gmachu głównym DWSPIT znajduje się 16 nowych pomieszczeń dydaktycznych, w tym laboratoria, pokoje administracji, gabinety wykładowców oraz klub studencki wraz z barem.
Wiele lat czekaliśmy na to, aby otworzyć nowy obiekt, który faktycznie jest takim milowym krokiem do dalszych działań i dalszego rozwoju uczelni. Oczywiście można powiedzieć, że baza to podstawa, choć ja zawsze twierdzę, że to kadra i ludzie są podstawą, a baza jest tylko i wyłącznie pomocna do tego, aby mogli, że tak powiem, swoje zdolności i swoje talenty rozwijać w tej bazie.
Gdy rozmawialiśmy ze studentami polkowickiej uczelni, to oni podkreślali, że taki podstawowy atut, jaki tutaj jest, to jest ta kameralność, ten bezpośredni kontakt profesorów kadry pedagogicznej właśnie ze studentami, wspaniała atmosfera. No ale to też będzie taki dodatkowy argument przetargowy w rywalizacji na tym coraz trudniejszym rynku edukacyjnym.
Potwierdzam, że ten fakt, iż konkurencja nie śpi, konkurencja również rozwija się. Przy czym trzeba powiedzieć w ten sposób, że ja myślę, że staramy się prowadzić taką politykę nie silnego konkurowania, jakiejś takiej niezdrowej rywalizacji, ale współpracy. Myślę, że polityka współpracy na rzecz całego, że tak powiem, tutaj Zagłębia Miedziowego, zresztą obecność rektorów uczelni i z Lubina, i z Głogowa, i z Legnicy, świadczy o tym, że nie prowadzimy polityki takiej bezwzględnej rywalizacji, ale staramy się wspólnie na rzecz tego środowiska pracować. I myślę, że faktycznie jest tak, że jednym z atutów obok tej kameralności, miłej i współpracy, atmosfery jest również to, że będziemy dysponowali za doskonałą bazą.
DWSPIT doskonale wpisała się w krajobraz Polkowic. Szkoła jest nie tylko miejscem, w którym zdobywają wiedzę studenci, ale także swoistym centrum, wokół którego koncentruje się szeroko pojęte życie kulturalno-naukowe Polkowic. Można powiedzieć, że wypełnia rolę, którą przed laty wyznaczyli jej założyciele.
Wizja tej uczelni to było drugi etap, to był Uniwersytet Trzeciego Wieku. No, potem rozbudowa kierunków studiów, oprócz informatyki uruchomiono mechatronikę. No, na Wydziale Nauk Społecznych też dwa dodatkowe kierunki, stosunki polityczne i administrację. Także właściwie uczelnia reprezentuje dość szeroki profil kształcenia. Właściwie można powiedzieć tak, że oczekujemy, że młodzież tu zacznie płynąć szerszym strumieniem niż to miało miejsce dotychczas. Na początku rekrutowaliśmy całkiem dobrze. Widocznie się wyczerpały rezerwy tych, którzy chcieli studiować, z tym, że te początki to studenci byli starsi. Przedział czasu między maturą a rozpoczęciem studiów to było jednak ładnych kilka lat. No teraz na szczęście dzięki tej uczelni ci młodzi ludzie przychodzą tu właściwie bez przerwy w systemie edukacji, bo krótko po maturze warunki ich zmuszają do pracy, wobec tego studiują głównie zaocznie. No ale widocznie takie są społeczne potrzeby, no uczelnia jest po to, żeby je realizować.
Otwarcie nowego budynku to z pewnością jeden z ważniejszych momentów w dotychczasowej historii DWSPIT. To moment pozwalający uczelni rozpocząć nowy rozdział, element znacząco wpływający na podniesienie konkurencyjności uczelni oraz jej atrakcyjności dla potencjalnych studentów.